Witam, ja jestem Falpcio HD i to jest taka flaszówka, nie? Taka gierka, do której link będzie w opisie, która się nazywa The Very Organised Thief. Okej. To jest gra o złodzieju. Teraz tak. Wazę. Tablet. Dobra, jedną rzecz trzeba na początku. Okej. Tablet, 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 tablet. Tablet. Okej. <laughs> Dobra. 78 dolarów od lota. Minuta 43 sekundy. Dobra, no to gramy ponownie jeszcze jedną rundkę. Jestem słaby w tą grę. O. Dobra, to już wiem, gdzie jedno powinno być. A pomysł. Cycle, o, rower Wienka jest. Gdzie jest? Dobra. Komputer tower. Czyli stacjonarny, nie? O.
Dobra. Okej, wyszłem tyłem, nic nie mówiłem, byłem skupiony i no. To skończyliśmy. Jestem lama w tej grze, no ale dobra. Jak dobijemy 5 łapek w górę, będzie kolejna fleszówka, czyli inna gra robiona w silniku Unity. Dobra, no to narka. Yo. Stop.